Moje drogie panie, sweterek Kidi. Tutaj macie sto sześćdziesiąt centymetrów obwodu w biuście. Na dole tutaj on jest do stu dwudziestu dwóch, ale my go raczej nosimy jako wersję dziewczyny taką dotaliowaną, tak? On jest takiej pięknej siateczki lśniącej i ten czarny lekko się mieni. Mam nadzieję, że dobrze to ten filmik oddaje. Cena jest osiemdziesiąt osiem złotych. Słuchajcie, jest tak ładna bluzko, sweter, bluzko sweterek taki i do pracy, i na randkę, i do topu, i bez topu, i do stylizacji, i do spodni, i do spódnicy, i na boho, i na elegancko, i do y, y, jeansów, i do shortów, do noszenia cały rok, bo jest to taki siatkowany, a dodatkowo, nie wiem, czy ta kamerka dobrze oddaje, ale on się tak leciutko mieni, dzięki czemu ma taki elegancki sznyt. Kobietki, X dwadzieścia siedem osiemdziesiąt dziewięć czarny i cena osiemdziesiąt osiem złotych. Można sobie kupić kilka kolorów i mieć bardzo różne stylizacje. Tutaj taką czarną zrobiłam na ciemno z topem Sofii. Możecie ten top Sofii sobie tak zostawić, żeby wyrzucić tą koronkę tutaj, wysunąć ją jakby za rant sweterka i jeszcze dodatkowo sobie podbuzerować. Także ma takie różne pomysły na stylizację tego sweterka. Kolorki już Wam przybliżam, bo kolorów mam mnóstwo przepięknych. Każdy lśni. O, na tych jasnych kolorkach widać. X dwadzieścia siedem osiemdziesiąt dziewięć czarny. Pięknie wygląda. Jest taka bluz, bluzkowy sweterek. Rękawki takie dziewczyny trochę skrócone, żeby nas, pozakładać sobie dużo bransolet, co Wam też pokażę. Dziewczyny, błękitny, X dwadzieścia siedem osiemdziesiąt dziewięć błękit i ten się mieni lekko na srebrno. Oczywiście piękny fiolet, ale lista rezerwowa. Czarny, ostatni egzemplarze, kochane moje. Przepiękna kawa, ale kawa jest piękna. Nie wiem, czy odda to kamerka, ale on te, one wszystkie się mienią, ale nie tak, że się błyszczą. On się tak delikatnie mieni, przez co ma taki naprawdę niesamowicie fajny sznyt. Rudy. Rudy to bestseller, bo wygląda cudnie. Kobietki morski, cudeńko. Wiemy, kochamy się w tych kolorach. Ciemny złoty, największy bestseller ever. Ciemny złoty oraz dziewczyny jasny złoty. No i oczywiście jeszcze do kolekcji mamy puder bluzkowo, sweterkowy, takie cosik na serducho dobre do noszenia, zawsze pięknie wygląda.